Witam Państwa serdecznie na kanale Polak na Wschodzie. Dzisiaj zajmę się omawianiem kosztów utrzymania mieszkania. Dzięki skrupulatności mojej żony mogę śmiało podliczyć w łatwy sposób to, co wydaliśmy przez cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Od stycznia do grudnia. Pewne kwestie będą miały wpływ oczywiście na koszty. Po pierwsze, ilość osób w mieszkaniu. Jest nas sześcioro, czyli ja, moja żona i czwórka dzieci. Wobec czego wiadomo, że ciut więcej się pierze, ciut więcej może gotuje. Wiadomo, że więcej zużywa się energii elektrycznej na oświetlenie, na różne komputery, tablety, telefony i tak dalej. Oczywiście więcej zużywa się ciepłej wody, więcej zużywa się zimnej wody. No i pewne jeszcze koszty są również stałe, uzależnione od ilości osób zamieszkujących w mieszkaniu, jak i również koszty stałe są związane z powierzchnią y, mieszkania. No, y, na pewno ogrzewanie jest tutaj istotną też kwestią. Y, co do ogrzewania, to wcześniej chciałbym zaznaczyć, że tak, y, mieszkanie ma sto cztery metry kwadratowe, z tym, że mm, nie jest może położone w najbardziej energooszczędnym miejscu w bloku, gdyż y, po tamtej stronie nie ma już sąsiadów, to jest ściana zewnętrzna bloku. Za mną jest już ściana zewnętrzna bloku. Po tamtej stronie również mamy ścianę zewnętrzną bloku. Po tamtej stronie może tylko na jednej trzeciej długości boku mieszkania mamy, graniczymy z sąsiadem, a reszta to jest klatka schodowa. I nad nami nikt nie mieszka, więc można powiedzieć, że dogrzewani jesteśmy tylko z dołu i tam <laughs> może jeden pokój tylko jest dogrzewany przez sąsiada, który mieszka na tym samym piętrze obok nas. I tak, pomijając energię elektryczną i gaz, który jest płacony oddzielnie i również, mówię, który jest tutaj był notowany miesiąc w miesiąc przez moją żonę, każdego miesiąca dostaje się tutaj takie dokumenty. Co tutaj się znajduje na tych dokumentach? Jest tutaj dokładnie wszystko wyszczególnione, to za co płacimy. Ja już tu sobie zrobiłem w Excelu, w arkuszu wniosłem wszystkie te zużycia, koszty utrzymania, ile to dokładnie wyniosło. I teraz tak, co tu znajduje się na tych kartkach? Zacznijmy od pierwszej pozycji.
I tak, tutaj właśnie na tych, na tych kartkach to są te koszty podstawowe. Pierwsza pozycja to konserwacja. No to jest stała jakaś opłata uzależniona od ilości może domowników albo od powierzchni mieszkania. To samo tyczy się generalnego remontu. To jest utrzymanie, można powiedzieć, budynku. Generalny remont, no to te pieniądze są odkładane z miesiąca na miesiąc na jakiś tam odległy w przyszłości generalny remont całego bloku. Kolejna rzecz to zaopatrzenie w ciepłą wodę mierzone w gigakaloriach. E, takie mamy zużycia zero trzydzieści dwa, zero trzydzieści jeden, zero dwadzieścia osiem i tak miesiąc po miesiącu aż do grudnia. Kolejną pozycją jest zaopatrzenie w zimną wodę. No tutaj wiadomo, w metrach sześciennych to przeważnie miesiąc w miesiąc jest około dziesięć metrów sześciennych na naszą rodzinę. Dalej mamy no, odprowadzenie wody, czyli ścieki to są tak naprawdę uzależnione od tego zaopatrzenia w zimną wodę, więc to jest proporcjonalna opłata do, do tej za zimną wodę. Dostawy ciepła, czyli ogrzewanie mieszkania również mierzone w gigakaloriach. No wiadomo, uzależnione od miesięcy roku. Mamy zimniejsze, cieplejsze miesiące, no i przez cały rok się nie grzeje mieszkania, więc widać tutaj wyraźnie, że największe zużycie tutaj mieliśmy w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego. W maju już nasze mieszkanie nie było ogrzewane. Ponownie ogrzewanie zostało włączone w październiku i tutaj mamy listopad, grudzień, widać, że wzrasta to zużycie. Co jeszcze mamy? Jakie pozycje? Mamy tak, konserwacja windy, czyli utrzymanie tamtej windy, pewnie jacyś tam technicy, gospodarka odpadami komunalnymi, czyli wywozy śmieci, utrzymanie sanitarne pomieszczeń pomocniczych, no bo powiedzmy, że mamy takie pomieszczenia pomocnicze są właśnie nad nami i mamy również piwnicę w bloku. Energia elektryczna do oświetlenia pomieszczeń, czyli korytarze, klatki schodowe i tak dalej. Energia elektryczna do obsługi windy, naliczanie opłat za dostawę ciepła, czyli za same to obliczanie też tam powiedzmy jest jakaś opłata pobierana, możliwe za to, że przychodzi tu pan, nie wiem, spisuje. E, sprzątanie terenu, więc tak, e, styczeń, to wszystko razem nas kosztowało sto sześćdziesiąt dziewięć rubli, luty sto osiemdziesiąt jeden rubli i tak sobie przechodzimy miesiąc do miesiąca. Co ciekawe, tutaj trzeba powiedzieć, że taki z tych takich podsumowań to mogę zrobić, że łącznie takie ogrzewanie mieszkania przez cały rok od stycznia do grudnia wyniosło sto sześćdziesiąt cztery ruble.
Tyle kosztuje ogrzewanie takiego mieszkania w bloku. No tak jak powiedziałem wcześniej, zapewne gdybyśmy mieli, nie wiem, mieszkanie położone w innym miejscu w tym bloku, pewnie za to ogrzewanie płacilibyśmy ciut mniej, gdyż pewnie byłoby dogrzewane przez sąsiadów, którzy mieszkają wokoło od danego mieszkania. My no niestety, <laughs> albo na szczęście nie mamy zbyt wielu sąsiadów, dlatego płacimy za to ogrzewanie pewnie ciut więcej. I tak, z ważnych jeszcze jakichś tutaj y, pozycji, no może akurat y, energia elektryczna. Ona jest naliczana osobno y, i ona nie jest umieszczona tutaj na tych kartkach. Dlatego jeżeli chodzi o energię elektryczną, no to tutaj w kilowatogodzinach liczona to mamy takie zużycie dwieście piętnaście, dwieście dziewięć, sto dziewięćdziesiąt i mamy tutaj, y, o ile można pokazać, tak, dwieście pięćdziesiąt było w lipcu. Dlaczego tutaj mamy takie duże zużycie energii elektrycznej? Gdyż y, każdego roku y, czyści się te wszystkie, że tak powiem, urządzenia związane z, z ogrzewaniem ciepłej wody, konserwuje. To zajmuje około tygodnia, dwóch tygodni, wtedy nie ma ciepłej wody w kranie i każdy ma taki jakiś tam mały boiler elektryczny i dogrzewa się po prostu tą wodę, żeby po prostu umyć się w ciepłej wodzie. To wszystko. Dlatego to ogrzewanie, też mówię, dlatego tutaj to zużycie było ciut większe, wyniosło dwieście pięćdziesiąt kilowatogodzin. Na cały rok to energia elektryczna to było dwa tysiące czterysta dwanaście kilowatogodzin. Dało nam to, zapłaciliśmy za cały rok za zużycie energii elektrycznej sześćset dziesięć rubli. Z ważnych pozycji mamy również gaz. Gazu używamy tylko i wyłącznie do gotowania, więc nie zużywamy zbyt wiele. Jak widać, to są niewielkie opłaty po cztery pięć rubli. Łącznie zużyliśmy w ciągu roku osiemdziesiąt trzy i pół metra sześciennego gazu, co nam wyniosło czterdzieści sześć rubli trzydzieści siedem kopiejek. Jedną z ważnych pozycji również są czła-, <laughs> składki członkowskie, jakie płacimy tutaj na spółdzielnię, która zarządza tym budynkiem. To jest opłata stała w wysokości szesnastu rubli miesięcznie. Czyli tak, podsumowując cały dokładnie rok, tutaj te wszystkie pozycje, które znajdowały się na tych kartkach, te wszystkie pozycje to jest tysiąc osiemset dwanaście rubli.
Energia elektryczna, jak wspomniałem, to jest sześćset dziesięć rubli. Gaz to jest czterdzieści sześć rubli oraz te składki członkowskie sto dziewięćdziesiąt dwa rubli. I to nam łącznie daje przez cały rok od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt jeden rubli i trzydzieści osiem kopiejek. Yy, Dzisiaj mamy dwudziestego ósmego stycznia i według dzisiejszego kursu złotówki do rubla w złotówkach wyniosłoby to trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt złotych i trzydzieści groszy. Więc, y, tak to wygląda na Białorusi, tak to wygląda utrzymanie mieszkania. W tej chwili mogą Państwo sobie porównać, ile wynosi utrzymanie mieszkania w Polsce. Mm, Nie, nie wiem, zgaduję, że dużo więcej, ale możecie Państwo umieszczać w komentarzach, tak naprawdę sam jestem ciekaw, ile płacicie za utrzymanie mieszkania. Byłaby to ciekawa wymiana informacji. Dziękuję Państwu za uwagę. Tak jak poprzednio, proszę o małe wsparcie finansowe. Link do tego wsparcia finansowego znajduje się na dole w opisie pod tym nagraniem. Pozdrawiam i do zobaczenia.